Zajmiemy się sumami algebraicznymi i mamy zadanie uprość wyrażenia. Jak wykonywać takie wyrażenia? Zawsze takie wyrażenia wykonujemy w ten sposób, jakbyśmy traktowali, że mamy takie nazwy. X to po prostu jakaś nazwa. Powiedzmy, że to jest jabłko. X to jabłko. Czyli tu mogę powiedzieć, mam trzy jabłka. No to podkreślę sobie trzy jabłka. A tu mam jeszcze dziewięć jabłek. Aha, bo to są też xy, prawda? No to jeśli trzy jabłka i jeszcze dziewięć jabłek, to łącznie mam dwanaście jabłek. I tak wpisuję dwanaście czego? Jabłek, czyli tych xów. Mam jeszcze cyferki takie same, bez xów. To potraktujemy jako pieniądze. Czyli mam cztery złote długu i jeszcze cztery złote długu. To łącznie długu mam osiem złotych, czyli mam minus osiem. I to koniec. To uproszczenie wyrażenia. Tak samo zrobimy drugi podpunkt. Popatrzmy, mam, powiedzmy, że tym razem gruszki. To są gruszki i to są gruszki. Mam jedenaście na minusie gruszek i pięć na minusie gruszek, czyli pożyczyłam od koleżanki jedenaście gruszek, a od drugiej pożyczyłam pięć gruszek. To łącznie pożyczyłam tych gruszek szesnaście, czyli muszę oddać szesnaście gruszek, czyli mam minus szesnaście y. Natomiast pozostałe liczby to są pieniądze. trzydzieści złotych mam w kieszeni, ale pożyczyłam od koleżanki piętnaście złotych, a więc w kieszeni, jak oddam z tych trzydziestu te piętnaście złotych, to jeszcze w kieszeni zostanie mi całe piętnaście złotych. Przejdźmy do kolejnego podpunktu. W podpunkcie kolejnym mamy emy. Emy powiedzmy, że maliny, dwie maliny, siedem malin i minus pięć malin. No to tak, dwie maliny i jeszcze siedem malin, to mamy dziewięć malin, ale odjąć pięć to cztery maliny, czyli zostają mi cztery maliny. Teraz mamy pieniądze. dziewięć mam złoty w kieszeni, jedenaście złotych długu i jeszcze złotówkę w kieszeni. To najpierw policzmy, ile w tych w kieszeni. dziewięć i jeden to jest dziesięć w kieszeni, ale jedenaście pożyczyłam od koleżanki. To jak tą dyszkę oddam tej koleżance, to jeszcze złotówkę będę jej wisiała, czyli jeszcze będę miała minus jeden. Popatrzcie, że nigdzie tutaj nie wykonałam dalej działań. Czyli nie zrobiłam, że to jest dwanaście odjąć osiem. Nie zrobiłam, że to jest minus szesnaście plus piętnaście. Dlatego, że x, liczba z x-em i liczba bez x to są zupełnie inne rzeczy. Czyli to są jabłuszka, to są pieniądze. Nie mogę dodać jabłek do pieniędzy. To jest zupełnie inna sytuacja. A więc takich działań dalej już nie wykonuję. Przejdźmy do kolejnego podpunktu. W kolejnym mamy P.
A więc powiedzmy, że pomidory. Mam dwanaście pomidorów, odjąć dziesięć pomidorów, to mam już tylko dwa pomidory. I jeszcze plus osiem pomidorów, to mam dziesięć pomidorów, tak? Czyli mogę wpisać dziesięć P. Zawsze wykonujcie działania tak, jak idą znaki. Plus dwanaście odjąć dziesięć, czyli mam plus dwa. I jeszcze plus osiem to plus dziesięć. Teraz zajmę się pieniędzmi. trzysta na plusie i minus piętnaście. trzysta złotych w kieszeni, piętnaście złotych długu. trzysta odjąć piętnaście to jest plus dwieście osiemdziesiąt pięć złotych. No to koniec oczywiście, bo nie mogę dodać pomidorów do pieniążków. Teraz popatrzcie, mam już zupełnie inną sytuację. Tu użyję dwóch kolorów, żeby pomóc do y, naszych obliczeń. Popatrzmy. Najpierw tu podkreślę x na czarno. X to powiedzmy jabłka. I najpierw sobie je policzę. dziewięć jabłek odjąć sześć jabłek to trzy jabłka. I jeszcze odjąć siedem jabłek to minus cztery jabłka. Jeśli macie z tym problem, to potraktujcie to w ten sposób. Mam dziewięć jabłek w domu, ale wcześniej pożyczyłam sześć i pożyczyłam siedem. Czyli wcześniej pożyczyłam trzynaście jabłuszek, a mam dziewięć. No to jak oddam te dziewięć jabłek, to jeszcze będę musiała oddać cztery jabłka. Teraz potraktujemy innym kolorem. Potraktujemy, powiedzmy, że niech będą to pomarańcze tym razem, bo na pomarańczowo sobie je podkreślę. No to pomarańczy mam minus cztery, czyli to znaczy, że cztery kiedyś pożyczyłam, ale pięć mam w domu. Tak, te pięć wezmę i zaniosę tu, to pokryję to dług cztery i zostanie mi jeszcze jeden dodatkowo, czyli to będzie plus jeden y. I teraz mogę pisać jeden y, bądź mogę pisać po prostu y, dlatego że w języku polskim przyjęło się mówić jeden, powiedzmy pasztet lub pasztet, jeden pomidor lub pomidor, jedno jabłko lub jabłko, czyli w domyśle mamy jedynkę, a więc równie dobrze mogłam tu napisać minus cztery x plus y bez użycia tej jedynki. To też jest prawidłowe. Dobrze, kolejny przykład. Również użyję dwóch kolorów, żeby było mi łatwiej. Y, Y i Y. Najpierw sobie te Y policzę. Mam minus pięć plus trzy, czyli mam minus dwa i plus sześć to mam cztery y.
Teraz przejdę do policzenia podkreślonych, które podkreślę na pomarańczowo x-ów. Mam tu, tu i tu x. I teraz popatrzcie, jest taka fajna sytuacja. Jest siedem x, odjąć siedem x, a więc one się redukują zero x. Zostaje nam jeszcze minus dziewięć i tak też mogę wpisać. Zwróćcie uwagę, że nie dodałam tu x-ów do y-ów, to są inne nazwy. A więc jeśli coś występuje z x-em, a coś występuje z y, to są zupełnie inne nazwy. Coś występuje z p, coś występuje z cyfrą, zupełnie inne. Tak samo tu, tu przepiszę po prostu tylko, żeby było widać w tym samym kolorze, ale można było to tak zostawić. cztery y odjąć dziewięć x, po prostu koniec obliczeń. Tu znów podkreślę x kwadrat i x kwadrat, bo to są zupełnie inne rzeczy niż te, które są z samymi x-ami. Mimo że i to x, i to x, to jedne x są z kwadratem, a drugie bez. A więc te z kwadratem to zupełnie co innego, powiedzmy jabłka, a to są powiedzmy pomidory. Czyli minus cztery jabłuszka plus siedem jabłuszek, to mam trzy jabłuszka, czyli trzy x kwadrat, a minus pięć plus dwa, powiedzmy pomidorów, to minus trzy pomidory. Koniec oczywiście obliczeń. Tu znów to samo, czyli podkreślę kwadraty, x kwadratowe tutaj z x kwadrat i podkreślę zupełnie innym kolorem sobie, żeby ułatwić sobie zadanie same x. No i wykonam działanie. Minus jedenaście i minus dziewięć to minus dwadzieścia i jeszcze plus osiem to będzie minus dwanaście, czego? Xów kwadrat. Xów kwadrat. Jak teraz wezmę x, to policzę same x, czyli te pomarańczowe. Minus siedem x i plus trzy x to minus cztery x i jeszcze minus pięć x to minus dziewięć x. I to znów koniec. Znowu nie wolno kwadratów dodać do xów bez kwadratu. Tego zrobić nam nie wolno. Następne podkreślę sobie tak. Same literki t kwadrat. Teraz podkreślę sobie literki t tylko innym kolorem i jeszcze innym podkreślę sobie te, które są bez literek. Tak? I teraz wykonam działanie. No to tak, mam minus jedenaście t kwadrat, tych podkreślonych na czarno, i minus dwa t kwadrat, czyli mam minus trzynaście t kwadrat. Teraz podkreślę te, pod, te pod pomarańczowo. osiem plus sześć to czternaście, odjąć jeden to trzynaście. O, znowu trzynaście nam wyszło.
I teraz zróbmy te na zielono. Popatrzmy, mam minus dwanaście i plus dwanaście, czyli się zredukowały, ale jeszcze zostało plus pięć, czyli po prostu plus pięć przepisuję. No to przejdźmy do kolejnego przykładu i w kolejnym przykładzie mamy minus pięć x kwadrat i minus sześć x kwadrat. Oczywiście można podkreślać, ale nie trzeba. Minus pięć i minus sześć to minus jedenaście x kwadrat. Teraz same x, powiedzmy, że falką podkreślę, bo tak też wolno. cztery x plus trzy x to po prostu siedem x i zostały nam liczby dwa odjąć siedem to minus pięć. Tak wykonujemy te właśnie przykłady. A więc pamiętajmy, że tutaj dalej już oczywiście nie wolno dodać ani odjąć, bo x kwadrat to co innego niż x i co innego niż liczby. To wszystko, dziękuję bardzo.